No to moje, no.
Twoja, to w kostce nie jest, jest jego, tak? Lufę twoje było, nie?
Mhm.
To ty tam się masz cały na necie kutasa, lufę, pachy, głowę, włosy umyj.
Kurde no.
I jeszcze gdzie? Wszystko.
No jest już.
No jeszcze nie.
No jak nie?
No jeszcze nie. Kurwa, masakra, nie? No, masakra. Nie, dopiero będzie się pakował, ale... Na własne życzenie, bo nikt go nie wyjebał z roboty, ale on... Nikt go nie wyjebał z roboty, ale on ma takie schizy już, że ten... Że no... Że będzie jechał, no. On poschizowało go, nie? Po prostu. To, co on dzisiaj odjebał w robocie...
Kurwa.
No kurwa.
No ja się rozjebę tu.
Tak? Ja też taki jestem. Wybuchowy, no. Kurwa. Kurwa. Nie, muszę piwo otworzyć. Nie dam rady, nie?
To jeszcze mam to dzisiaj jeść?
Namydliłeś się cały?
No ja cały.
Gdzie, pachy?
No widzisz, nie?
No to spójrz teraz, myj, szoruj. Szoruj kutasa, dupę, pachy, wszystko szoruj. Nie, nie prysznicem, tylko wodę, tak.
Jak?
Wodę i szoruj, no szoruj, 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 pięć minut, wszystko.
No dobra. Ludzie poci.
Ty, ja mu mówię teraz idź się wykąp, a on mówi dobra, ja się wykąpię, ale zrób mi coś do jedzenia. No. Kurwa, tak odpierdolił, że jest masakra.
Masakra, no. Nic, kurwa, w ogóle robiliśmy sobie fajnie, przepracowaliśmy chyba cztery godziny realnie. osiem godzin pracy, kurwa, godzina, godzina dwadzieścia w tym jest przerwy. Nie dość, że się nic nie robi, to jest jeszcze godzina dwadzieścia przerwy w pracy. Małolat może potwierdzić.
Tak, tak.
Zajebista lajtowa robota, kurwa. Wszyscy wyjebane, nie? Wszyscy wyjebane, nie? Każdy na luzie. Połowa naćpana, kurwa. Ludzie normalnie na kacu. No generalnie atmosfera jest zajebista. Nie trzeba kompletnie nic robić, kurwa. Najcięższe zadanie, jakie dzisiaj wykonywałem, to było przeniesienie dziesięciokilowej skrzynki trzy metry dalej. A jeżeli chodzi o Przemka, no Przemek, kurwa, nikt się go nie czepiał, bo wszyscy ogarnęli, że jest trochę dziwny. No i nawet, kurwa, mu pomagali, stary, zaakceptowali go. No i może sobie tam pracować, kurwa, do usranej śmierci, nie? Nikt, nikt do niego od niego nic nie chce, nie? Przemo, gościu taki zauważył, że Przemo jest taki, jaki jest, to mówi do niego, chodź Przemek, kurwa, pomożesz mi posprzątać. No i Przemek z nim poszedł sprzątać. Wracają z tego sprzątania, zawieźli kontenery ze śmieciami. A Przemek do niego mówi, ten numer, ten numer mi podaj, jaki to jest numer? Ja tak patrzę, kurwa, co on chce od tego Czecha, nie? A ten Czech się, ten Czech się patrzy na mnie, patrzy się na Przemka, mówi sto pięćdziesiąt osiem, nie? Ja mówię, ty, co to jest za numer? A Przemek mówi, nie, nie, to moja tajemnica. Idę do tego Czecha i mówię, ty, kurwa, ten mój ziomek jest taki lekko spowolniony. I mówię, o co on się ciebie pytał? A on mówi, no, twój kolega pytał mnie o numer na policję. Ja mówię, jak kurwa o numer na policję? On mówi, no, bo on mówił, że będzie dzwonił na policję.
Ja nie mówię takich rzeczy.
Ja mówię, Przemek, czy ty, kurwa, potrzebujesz kontaktu z policją tutaj? On mówi, nie, ale ja jakbym się czuł niebezpiecznie, to chcę znać numer na policję. I kurwa, pierwszy dzień w robocie poszedł do chłopa, którego nie zna, kurwa. Nie dość, że kurwa te numery są wszędzie napisane na każdych drzwiach, kurwa. Na policję, na straż. Poszedł, kurwa, do chłopa, co tam pracuje parę lat, w pierwszy dzień pracy i się go pyta o numer na policję. No kurwa.
Michał, mogę wychodzić czy nie?
Siedź tam, wymocz się, ziomek se, ziomek se tu zrobi jedzenie, co?
Nie, no to już nie nie?
Spokojnie no. Wypłucz się.
No wypukałem się już.
Wypłukałeś się?
Co?
Wytrzyj się do sucha, wannę umyj. Nie wiem, co mam powiedzieć, nie.
Otworzy trochę nosa.
No, normalnie, kurwa, nie pytaj się mnie nawet, ty.
Wannę masz umyć po sobie, żeby tu nie było kropli wody, kurwa.
No.
Ten ręcznik najpierw się wytrzyj tym ręcznikiem, potem wytrzyj podłogę i ręcznik do, do pralki od razu.
Dobra.
Jara się coś, patelnia się jara. Nie?
Mhm.
Coś się przyjara.
Do pracy muszę przyjadę.
No dobra. No nie wiem, no nie no, w żart obrócić chłopie. Nie no, kurwa, no to nie, nie ma o czym gadać nawet, nie? To, to jest kurwa tragedia, nie?
A z jaką porozma- pogadam?
Co pogadasz? Ty się najpierw ubierz, kurwa.
No ubieram się.
Czy tu goły tu przyjdziesz, bo nie wiem.
Co?
Nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć, no. Nie, wraca, wraca i to na pewno wraca, na sto procent wraca, bo ja tego również już chcę. Bo on może narobić nam przypału, nie? To już nie chodzi o to, że on robi przypał sobie czy komuś, on robi nam przypał, robi kurwa wszystkim dookoła przypał, nie? Nie no, przypał, nie? Po prostu przypał. Mam nadzieję, że tamten dziadek kurwa nie, pu- nie puści tego info dalej, bo kurwa ja nie wiem co będzie, nie? Kurwa.
A co nie było?
Słuchaj.
No.
Ogarnij się.
Ogarnąłem się już.
Umyj łazienkę po sobie. I potem przyjdź i będziemy rozmawiać.
No umyta jest. Umyta jest.
Dobra?
No dobra.
Już umyłeś, tak?
Ja się tylko walna.
Czyli nie jest umyta. Przemek poszedł do gościa, do Czecha w robocie i się go spytał, jaki jest numer na policję.
Nie do szefa, co ty znowu?
Do Czecha, kurwa, słuchaj uchem, a nie brzuchem.
A.
Spytał się losowego typa, randomowego typa w robocie, jaki jest numer na policję, bo on jakby się nie czuł bezpiecznie, to on wezwie policję. No i ja się pytam, kurwa, czy on się nie czuje bezpiecznie, czy coś się jest nie tak. On mówi, nie, że on z ciekawości zapytał, nie? Tak mi odpowiedział. No, kurwa, nie wiem, co mam powiedzieć. Szczerze to nie wiem.
Mówię?
Jeszcze nie, to ma być kurwa sama woda teraz.
No to ja ciekawe.
Ściągaj kurwa te ciuchy.
Brudne. Powiedziałem ci, że masz się w czyste ubrać. Powiedziałem ci, że masz się w czyste ubrać.
No.
Ściągaj to już, kurwa. Dobra, nie, nie dobra, zakładaj czyste ciuchy już, kurwa, bo jedę do ciebie.
Dobra,
Koniec tematu. Już, natychmiast, kurwa.
dobra.
Nie, nie, dobra, kurwa, bo palisz kurę, się rozbieraj się ciuchy już.
No to...
Już to ściągaj.
To jeszcze jeszcze Dobra.
Dostaniesz, już to ściągaj. Już to ściągaj.
Dobra, ściągam to.
Już. Powiedziałem ci już.
Dobra.
Nie, dobra, już. Natychmiast. Już. Koniec, kurwa. Żartów. Skończyły się żarty.
Dobra.
Już. To też ściągaj te majtki, kurwa, bo wszystko śmierdzi. Co ty, kurwa? Chuja zrobisz?
Nie.
O Jezu. Ściągaj to, kurwa. Ściągaj wszystko na podłogę, już. Gdzie masz, kurwa, wszystko pójdziemy. Oj, kurwa. Nie no, chłopie, jak, kurwa. Dramat, dramat. Dramat, kurwa. Ci Czesi tam walą w chuja, kurwa. Każdy se siedzi, Facebook, kurwa, wyjebane mają. A Przemo se, kurwa, usiadł na środku magazynu na skrzynce. Wszyscy się na niego patrzą, kurwa. Mówią mu, żeby nie siedział. A on nie rozumie, kurwa, no, że się nie siedzi, ty. Nie wiem. Próbowałem, no. Dobra, zombie, przegrałem zakład. Oficjalnie ci mówię, kurwa, przegrałem. Miałeś rację, dziękuję, pozdrawiam. Koniec, kurwa. Jak najszybciej. Ja się, jak się najebałem, jak jeszcze piwa nie wypiłem, chłopie, pierwszego. Nie, nie, ja nie wyluzuję, bo to jest, kurwa, chłopie... Co?
Nic.
Co nic?
No nic no.
No brudne ciuchy do pralki wrzuć, co się na mnie patrzysz? Będziemy spać z twoimi brudami w pokoju?
Po robocie nie wrzucę, nie?
On już nie idzie do roboty jutro.
Nie?
No gdzie? No przestań.
Ale to...
Nie, no nie róbmy sobie żartów, nie? Ja zostaję, dokończę challenge. Co?
A to co to?
Jutro idziemy do sąsiada. Czekasz.
Bo co? Bo normalnie.
Jutro pójdziemy do sąsiada i w sobotę cię sąsiad zawiezie do domu.
Nie, chłopie, on mi męczy tyraberet. On mówi, że on musi po ubranie jechać w sobotę, bo jemu będzie zimno, kiedy ma tutaj ubranie.
No.
On musi...
Tak, no przecież wiadomo, i tak jesień się zbliża, no to...
I żadnej jesieni jeszcze nie ma.
Jak to nie ma?
Nie ma żadnej potrzeby, żebyś jechał po ubranie. Ty po...
W sumie, tak jak ja mówię, no ro, robota spoko, no ale jak tu... Tak to wszystko ma wy, wyglądać, no to...
Jak ma wyglądać? Że ja ci mówię idź pod prysznic, a ty do mnie mówisz zrób mi kolację? Ja mam ci kurwa robić kolację, a kim ja jestem? Że ja mam ci robić kolację, kurwa. Ja z tobą wracam z pracy i kurwa ty do mnie mówisz zrób mi kolację. To jest troszkę niepoważne, kurwa.
A tak, a, a, a tak szczerze, szczerze, ty, ten, no to od, od, od czego moje tak, tak, tak ten, przecież dobra, ten moje ciuchy tak najpierw w szafce były, te moje robocze, no to musiałem mieć ubrane i co? Od czego to?
Co? Od czego?
No tak, ty, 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 no tak to śmierdzi, nie od śmierdzi.
No ja nie wiem od czego tak śmierdzi, kurwa. Może się wczoraj nie umyłeś do końca.
Ja, jak się nie umyłem?
Już dzisiaj na początku pracy od ciebie śmierdziało. Dobra, nie, nie chce mi się o tym gadać. Dobra, powiedz mi, czemu żeś kurwa się spytał chłopa, którego nie znasz, nie widziałeś go nigdy na oczy, o numer na policję?
No. No. A mówię, mówię, że ten dla, dla was bezpieczeństwa, nie?
Dla bezpieczeństwa?
Tak. I tylko o to chodziło.
A, kto, a ktoś ci tu, ktoś ci tu kurwa zagraża?
O to. Ja, ja nie mówię, że nie, nie ten, ale właśnie ten, no. Nie no, jak ja, no, normalnie, ale powiedz mi tak, co, że, że co, że co, jebał ode mnie?
Dobra, daj spokój. To, że od ciebie śmierdzi, to już się przyzwyczaiłem przez trzy miesiące i kurwa to nie jest problem.
No.
Chodzi o to, że kurwa poszedłeś do losowego typa, którego nie znasz, w pierwszy dzień pracy i się go kurwa pytasz o numer na policję.
No.
A ten numer jest kurwa w internecie, jest kurwa na każdej tablicy ogłoszeniowej i jest kurwa na każdym przystanku napisany. I ty chodzisz od przystanku kurwa i czytasz kurwa te rozkłady autobusów, nie wiem na chuj, skoro i tak nimi nie będziesz jeździł, a nie umiesz sobie kurwa zapamiętać numeru na policję, który ci jest chłopa o numer na policję i co ten chłop sobie pomyśli kurwa?
Nic, no co.
Aha, no nic, no to jest normalne, no. Okej. No okej, no dobra, no.
Jest to, ale jeszcze, to ja lepiej bym wolał może jednak właśnie my, może mieć jednak może sam, sam mieszkanko, osobno.
Sam mieszkanie chcesz mieć?
No, może by to było lepiej właśnie.
A jak ty chcesz to zrobić?
No nie wiem, może, może na, na innej kamienicy?
No i, a i ty będziesz sam mieszkał?
Tak.
A, Nie, nie.
Czemu nie?
Jutro nie idziesz do pracy, sąsiad wróci z drugiej zmiany, to se odpoczniesz tutaj. Pojutrze jest piątek, pójdziemy do sąsiada, zapłacimy mu i on cię zawiezie do domu. Tak?
No dobra.
A jutro żadnej umowy nie będziesz podpisywał, bo to nie ma sensu. Kompletnie to nie ma sensu. No.
Oj, się.
Zajebiście, cześć Kinga. Co potrzebujesz?
Chleba, herbatki się napić, no.
To teraz musisz zaczekać, aż Maciek skończy.
Dobrze.
Jest kolejka do kuchni, kurwa. A nie, że ty mu się wpierdalasz na chama i ty jesteś najważniejszy. Co to ma Wi-Fi, póki nie używasz? Na chwilę, ale raczej nie ten. Nie, raczej nie. Nie, nic się nie dzieje. Dobra, jebie się ten net. No chłopie. Wiem, że są lagi, no co zrobię? Mam już dość. No teraz jak go nie ma, to weź sobie ten chleb, nie? To na co ty czekasz? Ale zrób se to przy stole, on se tam robi coś innego, kurwa.
Dobra, no.
Czy ty rozumiesz, co ja do ciebie mówię?
No, no.
Zrób sobie kolację przy stole, bo Maciek tam pół metra, kurwa, na dziesięć centymetrów. Nie, mnie nikt nie zmęczył, kurwa, tam byłem dzisiaj najlepszy, kurwa, z cyganem takim od razu, żeśmy z tych problemów. Nie będę, kurwa, ten... Co?
A gdzie?
Gdzie? Gdzie?
Nie. A czemu ty tak żeś te krzesło kupnął?
Co? Jakie krzesło?
No to.
Przez przypadek.
Mhm.
Sorry, przerywa, no. Ty, a to jest twoja margaryna?
Mm.
Czyja jest ta margaryna?
Ten, jakby co to ten, ten, mogę sobie, a to, dobra, spytam się, bo.
No nie no, żeś kurwa wziął kolesiowi margarynę, nawet nie zapytałeś, kurwa, czy możesz.
Hendrickson. Jeden złoty. Przemo, nie słuchaj Michaela, on chce cię oszukać, żebyś
Chłopie, bierzesz cudze jedzenie, kurwa, nie pytasz się? To ja nie wiem, no. Nie tędy droga.
Nie no, sorry, są lagi, ja też tego nie będę nikomu nic wyłączał, bo kurwa mi internet nie jest potrzebny. Zresztą
O Boże.
nic się nie dzieje, no. Dajcie sobie na niższą jakość i tyle. I tak nic nie, nie widać, no.
No zobacz, czy teraz lepiej.
Co, wyłączyłeś?
No.
No jest lepiej, dużo lepiej.
Tak.
Masz kurwa jakiś przyjebany ten telefon.
No to nie jest mój już.
No, jak chcesz, to ci dam, dam ten, a kurwa najwyżej na tym odpo- ale to nie wiem, kurwa, no wyłączyłeś teraz, nie?
Tak.
No to chłopie mam normalny net, kurwa. No, bez kitu coś jest tam przyjebane na tym telefonie.
No ja muszę znowu kupić.
Ja ci dam, ja mam dwa telefony.
Adwokat. Jeden złoty. No to niezły z problemy psychiczne i lęki.
Jak?
Spierdoliłeś sprawę po całości.
Nie. Ja powiedziałem, kurwa, nie, nie, nie uszczęśliwia się ludzi na siłę. Dał. Nie wiem co jeszcze, no. Mam wszystko za niego robić, to tak nie, nie działa, nie? To tak nie działa, no.
Co nadal?
Nie wiem, może trzeba dać dalej ten router, kurwa. Na niego wyjebane też, kurwa. Będę wkurwiał z routerem pierdolonym się wkurwiał. Resa jeszcze, no nie, kurwa, no nie. Napisz mi jedynkę, czy działa. Bo kurwa, chciałem zrobić. No, żyje się dalej. Jutro rano wstanę. No.